Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Kobieca Strona Historii, w którym zagłębiamy się w fascynujące i często mroczne historie z przeszłości. Dziś opowiem Wam o jednej z najbardziej tajemniczych postaci na dworze Augusta II Mocnego, Krystynie Edmundzie von Osterhausen, ostatniej królewskiej metresie. Jej życie było pełne przepychu, intryg i nieoczekiwanych zwrotów akcji, ale zakończyło się w sposób tak dramatyczny, że nawet dziś wzbudza pytanie i kontrowersje. Kim była? Jak potoczyły się jej losy po rozstaniu z królem i co tak naprawdę stało się w listopadzie 1727 roku, gdy po wypiciu filiżanki herbaty jej życie nagle dobiegło końca? Zanurzmy się więc w tę intrygującą opowieść. Biografowie Augusta II zazwyczaj pomijają szczegóły dotyczące jego ostatnich dwóch metres, a mowa tutaj o Edmundzie Zofii von Dieskau oraz Krystynie Edmundzie von Osterhausen. Informacje o nich czerpiemy głównie z dzieła Karola Ludwika Polnitza, a dzieło to Le Sexte Galante, w którym to Osterhausen występuje błędnie pod imieniem Henrietta. Zgodnie z tym przekazem Krystyna po rozstaniu z królem miała poślubić królewskiego szambelana Stanisławskiego, jednak szczegóły jej dalszych losów, a przede wszystkim szczegóły tragicznej śmierci pozostawały nieznane. Zatem co wiemy o Krystynie? Krystyna Edmunda von Osterhausen prawdopodobnie była rówieśniczką królewicza Fryderyka Augusta, późniejszego Augusta III. Pochodziła z saksońskiej rodziny szlacheckiej. Była córką pułkownika von Osterhausen i Ewy Magdaleny von Metz. Już w 1718 roku pojawiła się na drezdeńskim dworze, gdzie król nawiązał relacje z jej przyjaciółką, Edmundą Zofią von Dieskau. Szybko jednak znudzony Dieskau, August II zwrócił uwagę na urodziwą i błyskotliwą Krystynę Edmundę, która podobno wyróżniała się zarówno wdziękiem, jak i elokwencją. Krystyna oficjalnie wystąpiła w roli królewskiej metresy we wrześniu 1719 roku podczas hucznego wesela królewicza Fryderyka Augusta z arcyksiężniczką Marią Józefą Habsburżanką. Mimo początkowych względów króla, jego zainteresowanie szybko osłabło. W grudniu tego samego roku August II opuścił Drezno, a Krystyna, by zachować swoją pozycję na dworze, próbowała zdobyć przychylność Marii Józefy. Wiedząc o jej niechęci do protestantów, przeszła na katolicyzm, co jednak nie przywróciło jej miejsca w alkowie monarchy. Ostatecznie na początku 1721 roku król zakończył romans. Po rozstaniu z Augustem II Krystyna za radą Marii Józefy udała się do Pragi, by podjąć życie zakonne. Pierwsze miesiące spędziła jednak na zabawach zamiast na pokucie. Ostatecznie wstąpiła do zakonu Urszulanek na Nowym Mieście, ale jak donosił Polnitz, tylko tam sypiała, a dzień na uciechach trawiła. Pod koniec roku opuściła klasztor i zamieszkała w domu hrabiny von Kolowrat.
Tymczasem August II zgodnie ze swoją praktyką materialnego zabezpieczania swoich byłych partnerek postanowił znaleźć Krystynie męża. W porozumieniu z feldmarszałkiem Jakubem Henrykiem Flemingiem zdecydował, że jej małżonkiem zostanie nie kto inny jak królewski szambelan Albrecht Zygmunt von Czajgut Stanisławowski. Choć Stanisławowski, znany z rozwiązłości, wydawał się mało odpowiednim kandydatem dla byłej królewskiej metresy, Krystyna zgodziła się na ślub pod warunkiem, że król nadal będzie wypłacał jej pensję. Zaręczyny odbyły się 20 lutego 1724 roku, a 2 dni później Krystyna Edmunda i Albrecht Zygmunt wzięli ślub. Po krótkim pobycie w Dreźnie para zamieszkała w Warszawie. Związek szybko okazał się nieszczęśliwy. Krystyna nie mogła pogodzić się z decyzją męża o przeprowadzce do Polski, co doprowadziło do częstych kłótni. W 1726 roku para zdecydowała się na separację. Krystyna wróciła do Saksonii, a Stanisławowski udał się na kurację do Prus. Zdawało się, że rozstanie przyniesie Krystynie upragniony spokój. Niestety, dalsze losy przyniosły dramatyczny finał, który zakończył się jej tajemniczą i tragiczną śmiercią. W listopadzie 1727 roku Krystyna Stanisławowska powróciła do rodzinnego Drezna, nie mając już szans na odzyskanie względów króla Augusta II Mocnego. Władca od kilku lat poświęcał się wyłącznie opiece nad swoją ulubioną nieślubną córką, Anną Katarzyną Orzelską, porzuciwszy dawne miłosne podboje. Była królewska metresa próbowała walczyć o szacunek na dworze, lecz wydaje się, że naraziła się niewłaściwym osobom. Wieczorem 5 listopada 1727 roku po wypiciu herbaty Stanisławowska nagle poczuła się źle. W ciągu nocy jej stan pogarszał się gwałtownie. Pojawiły się konwulsje, wymioty i opisane jako płonące wnętrzności objawy. Następnego dnia, 6 listopada, zmarła w wieku około 30 lat. Według opisów zachowanych w drezdeńskich archiwach jej śmierć wskazuje na otrucie, co było również oczywiste dla dworzan. W obawie przed uwikłaniem w podejrzaną sprawę szybko opuścili komnaty znajdujące się w pobliżu zmarłej. W rezultacie zwłoki Stanisławowskiej przez kilka dni pozostały nietknięte. Wiadomo, że w chwili śmierci Krystyna nie miała środków, by pokryć koszty pogrzebu. Po rozstaniu z mężem prawdopodobnie żyła ponad stan, co doprowadziło ją do długów. Nikt jednak nie przeprowadził śledztwa w sprawie jej śmierci, a powody, dla których była metresa zginęła, pozostały tajemnicą. Ostatnia wzmianka o Krystynie pochodzi z 14 listopada 1727 roku, kiedy to w katolickiej kaplicy zamkowej w Dreźnie odbył się jej skromny pogrzeb. Tajemnicę swojej śmierci zabrała ze sobą do grobu.
To już wszystko, co przygotowałam dla Was na temat Krystyny Edmundy von Osterhausen, ostatniej kochanki Augusta II Mocnego. Jej losy, choć częściowo pomijane w historycznych zapisach, rzucają światło na intrygi i napięcia na dworze jednego z najbardziej barwnych monarchów XVIII wieku. Czy jej tajemnicza śmierć była wynikiem przypadku? Czy może ktoś celowo postanowił usunąć ją z królewskiego dworu? A może długi, które miała, doprowadziły do tej sytuacji? Zagrażała królowi? Jednak w jaki sposób? Choć odpowiedzi na te pytania być może już nigdy nie poznamy, jej historia pozostaje przestrogą przed niebezpieczeństwem życia w cieniu władzy. Dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj i zapraszam już na kolejny odcinek. Do usłyszenia!